Cześć, w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę, jak zbudować taki prosty miernik częstotliwości. Tak on wygląda właśnie. Jest bardzo prosty. Są tutaj takie cztery wyświetlacze siedmiosegmentowe. To jest włącznik zasilania. To jest przełącznik zakresów i przełącznik wejść. Tu jest wejście i z tyłu jest, jest jeszcze dru- drugie wejście. No i kabel zasilający. On jest tam podłączony do prądu. Zakres ma od dziesięciu herców do jednego megaherca. No i na razie jeszcze są takie dziury w obudowie, ale to jakoś zakleję. O, tu też jest dziura. No. Mam tutaj schemat. Tutaj jest zasilacz z transformatorkiem, mostek prostowniczy, filtr z kondensatorami i stabilizator napięcia na pięć woltów. Tutaj są te układy liczące z tymi czterema wyświetlaczami. To są układy czterdzieści sześć dwadzieścia sześć. Mm. Tutaj jest y, układ pięć pięć pięć. On generuje takie impulsy o szerokości dziesięć milisekund i sto milisekund. Je trzeba ustawić tymi podkówkami ten czas. Tu jest przełącznik tych zakresów. No i tutaj idzie, idą te impulsy na taki y, układ. Tutaj y, z tych dwóch tranzystorów wychodzi sygnał resetowania tych liczników, a z tego tranzystora wychodzi y, sygnał y, pokazywania tej wartości. Bo jak y, liczniki liczą, to wyświetlacze gasną na chwilę, a jak y, poka- pokazują wartość, to się zaświeca i przestaje liczyć. Tak to mniej więcej działa. Tutaj jest jeszcze taki układ wejściowy. Tutaj są te dwa wejścia, przełącznik, tranzystorek i to idzie do tych liczników. Oryginalny schemat tego, licz- tego częstotliwościomierza wygląda tak. Yy, tutaj jest zastosowany taki inny układ, nie pięć pięć pięć, ale yy, tak też działa. No tutaj są trzy te układy czterdzieści dwadzieścia sześć, ja zrobiłem na czterech.
Zasilacz podobnie. Tutaj są wyprowadzenia tych układów. Mm. Widać, że tu są te wszystkie segmenty wyświetlacza. Tu jest yy, właśnie sygnał resetowania, zasilanie, masa. Tu jest tam wejście i tu jest to wyświetlanie. No, więc tak to wygląda. I teraz pokażę, co jest w środku tego mm, miernika. Oczywiście te wszystkie schematy i płytki będą w linku pod filmem. Będzie można zobaczyć. No, i teraz rozkręcę to i pokażę, co jest w środku. Tak wygląda wnętrze. Tutaj jest transformatorek. Tutaj idzie sobie kabelek do włącznika. Mm. Są dwie płytki drukowane. Tu to, tutaj są wyświetlacze, tu są wszystkie kabelki od wyświetlaczy. Tu jest płytka tych właśnie liczników. Są cztery układy. I te kabelki tutaj idą pod spodem do tej płytki. Tu są te dwa przełączniki. Tu jest taki, tu jest ten układ wejściowy dobudowany na tranzystorze. A tu jest ten, tu jest zasilacz i układ pięć pięć pięć. Tutaj są te tranzystorki trzy. I tutaj są te podkówki do wyregulowania tych stu milisekund i dziesięciu milisekund. Tak to wygląda tutaj. Tu jest dodatkowe wejście. Tutaj nie wiem, czy pokażę pod spodem te liczniki. No, ale tak to wygląda. To jest przykręcone na śrubkach wszystko. No i teraz włączymy. No, podłączyłem go do prądu, możemy go włączyć. No, jak widać, się pojawiły od razu zera. One tak migają, nie wiem, czy to widać. O, teraz bardziej migają. No, tutaj się przełącza y, pomiędzy tymi stu milisekundami i dziesięcioma. Mm, tutaj mam o generatorek. Zaraz go tutaj podłączę. O, mam kabelek. Tutaj trzeba podłączyć.
Ja już sobie już ten miernik wcześniej wyregulowałem. O, tutaj minus, plus. Włączamy i trzeba przestawić na to wejście. O, i pokazała się jakaś liczba. Tutaj, jak widać, przełączy się na to, to jest inna. Jest dwieście pięćdziesiąt, teraz jest dwieście pięćdziesiąt kiloherców. Bo jak jest w tej pozycji przełącznik, to się dodaje dwa zera do, wy-, do wyniku z wyświetlacza. Czyli teraz jest dwieście pięćdziesiąt kiloherców. A jak jest w tej pozycji przełącznik, to się dodaje jedno zero. No, a tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt kiloherców, czyli to już wychodzi poza zakres, dlatego jest jakaś dziwna liczba. Jak zmniejszę, o, to jest trzydzieści jeden kiloherców. Jak tutaj zmienię, no to jest prawie te trzydzieści kiloherców. Widać, tu jest teraz zero, jak przełączę, to jest tutaj. No, tak to działa. Tutaj, jak widać, jest ten generatorek. Łapie różne, yy, kształty sygnałów, z tym nie ma problemu. Mm, no. Teraz, jak widać, jest trzysta, czterysta herców. Na najmniejszym zakresie tego generatora jest czterdzieści herców. No jak to tu byśmy przełączyli, to już nie ma nic. Więc to jest czterdzieści herców. No i tutaj mogę zwiększać. Już jest pięćdziesiąt herców, znaczy pięćset. No, teraz jest pięć kiloherców. No, piętnaście. Można sobie podłączyć pod oscyloskop i wyregulować tą częstotliwość na wyświetlaczu. Ale można też po prostu podłączyć oscyloskop pod wyjście tego N E pięć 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 i wyregulować te sygnały o długości stu milisekund i dziesięciu. No więc tak to działa. Jeszcze pokażę, po co jest to drugie wejście. Jak mam tutaj ten miernik, on jest do tego generatora, żeby wiedzieć, jaką ten generator cz-, częstotliwość generuje, to tutaj sobie przełączam na to tylne wejście i mam od razu ten wynik.
Tutaj jest podłączone kabelkiem takim. Tutaj idzie i idzie on do generatora. Jak widać, odłączyłem. Mogę podłączyć i od razu jest ta częstotliwość. Właśnie po to jest to drugie wejście, żeby można sobie nie, nie kombinować z tym kabelkiem tu od tego, tylko od razu sobie podłączyć tak i tu już mieć wyjście. No, te, te gniazdo jest podłączone pod przełącznik, przełącznik częstotliwości w tym generatorku. Mm, że tutaj jest, na jednym gniaździe jest przebieg trójkątny, a na drugim jest prostokątny. A to nie ma znaczenia. No i jest taki zestaw, ładnie można sobie tutaj ustawić częstotliwość, jaką się chce. No więc tak to działa. Jak wyłączę generator, no to są zera. Tak to działa. Jest dosyć proste. Myślę, że przydatne dosyć. No, więc to by będzie, to by było na tyle.